Z danych Straży Miejskiej wynika, że w pierwszym kwartale bieżącego roku doszło do około 550 zdarzeń w komunikacji miejskiej związanych właśnie z aktami wandalizmu, z czego ponad 160 przypadków to były zgłoszenia pasażerów. Niszczone jest tak naprawdę wszystko, co jest związane z komunikacją miejską i wszystko to, co zniszczyć się da. Niszczone są pojazdy, wybijane są szyby w autobusach, w tramwajach, w pociągach szybkiej kolei miejskiej. Również jako akt wandalizmu jest traktowane malowanie pociągów przez graficiarzy. Ponadto nawet w metrze dochodziło do przypadków niszczenia bramek wpuszczających na stacje. Kradzione są drobne elementy wyposażenia z pojazdów, tak na przykład jak gaśnice, czy też młotki awaryjne do wybijania szyb w sytuacjach zagrożenia. A na przystankach to oczywiście ławeczki, tablice z rozkładami jazdy, a także szyby są wybijane przez wandali.